Sygnalizatory elektroniczne są w ofertach wielu firm, natomiast jeżeli ktoś zdecydował się na sprzęt angielskiej marki J R C, chociażby wędziska czy kołowrotki, no ale nie tylko, może również wyposażyć się w zestaw sygnalizatorów Radar X T X. Bardzo ładnie zapakowane w pudełko odporne na wszelkie warunki, niesprzyjające. A co mamy w środku oprócz instrukcji? Oczywiście to jest zestaw trzech sygnalizatorów. Dwa i trzy i odbiornik. Jak już widać na pierwszy rzut oka, kompaktowych rozmiarów, niewielkie, bardzo zgrabne, muszę przyznać, które mają obudowę miękką, co nie tak często się zdarza. Cała obudowa doskonale zakrywa sygnalizator, kiedy nie jest on używany. A jak on wygląda? Wygląda tak, rzeczywiście jest kompaktowy, jak widać niewielki, połowę dłoni. I ma wszystkie funkcje, te najważniejsze, jakie sygnalizator powinien mieć, plus jeszcze jedna, o której za chwilę powiem. A jak te sygnalizatory prezentują się na rodpodzie, bo przecież w ten sposób będziemy ich używać, no to zerknijmy. Zaletą tych sygnalizatorów między innymi jest długi gwint. To jest dość istotna rzecz, bo jeżeli chcielibyśmy zamontować swinger, który będzie miał jakąś grubość, żeby po prostu tego gwintu wystarczyło do wkręcenia w statyw. Tutaj takiego problemu nie ma, tym bardziej, że jest jeszcze dodatkowa kontra, dzięki której możemy idealnie przykręcić ten sygnalizator do rodpoda. Odbezpieczamy, że tak powiem, sygnalizatory. Czym one dysponują? Trzy pokrętła, czyli standard. S, sensitivity, czyli czułość, czułość brania. Następnie ton i głośność. No ale żeby to wszystko działało, musimy włączyć. Tu jest przycisk. Proszę bardzo. Na górze po lewej stronie mamy diodę. Dioda jest o tyle ciekawa, że ona wskazuje, w którą stronę mamy branie. Czy branie od brzegu, Wtedy dioda wędruje w górę i pamięć brania sygnalizowana jest świeceniem górnej części diody, czy też do brzegu. No i wtedy analogiczna sytuacja z tym, że światełko nam tutaj sygnalizacyjne, pamięć pozostaje na dole. Zacznijmy od głośności. Możemy wyłączyć w ogóle dźwięk. Wtedy nikt nie będzie słyszał, co na naszym stanowisku się dzieje, natomiast my będziemy wiedzieć w związku z odbiornikiem. Natomiast naturalnie możemy regulować głośność aż do maksymalnej. Możemy regulować ton aż do takiego wysokiego i wreszcie czułość od największej do najmniejszej. Gniazdo sygnalizatora wyłożone jest miękką gumą, więc tutaj nie będzie żadnych problemów z uszkodzeniem blanku wędki. No i szerokość taka, że nawet nieco grubsze blanki tutaj bez problemu nam wejdą. Co dodatkowego oferuje nam ten sygnalizator? Wejście na podświetlanego swingera tutaj na dole, czyli też taki standard tej klasy sygnalizatorów. No i jeszcze jedna sprawa, która jest tutaj z tyłu. Te sygnalizatory posiadają jeszcze jedną funkcję bardzo przydatną. Wiemy, jak łowi się w nocy, kiedy wypływamy, wywozimy zestawy, holujemy z pontonu karpia i wracając w nocy, no czasami mamy kłopoty z trafieniem na miejsce, które trzeba. Te sygnalizatory mają właśnie wbudowaną specjalną diodę z tyłu obudowy, tak żeby wracając do brzegu było doskonale to widać. Tutaj mamy diodę w kolorze niebieskim. W pozostałych sygnalizatorach z tego zestawu są inne oczywiście kolory, zielony i czerwony. Odbiornik bardzo poręczny, malutki, ze smyczą.
Włączę go tutaj, na górze jest włącznik. O właśnie. Jest regulacja również głośności. No i zobaczymy, jak współdziała z sygnalizatorem. Ano współdziała tak, że dźwięki są w identycznym momencie, nie ma tutaj żadnego opóźnienia. Natomiast jeżeli wyciszymy sygnalizator maksymalnie, to tutaj dźwięku nie będzie, natomiast zasygnalizuje nam odbiornik branie na tę wędkę, na ten kolor, który tutaj nam się pokaże na diodach odbiornika. Oczywiście każdy sygnalizator, tutaj można przyporządkować aż sześć sygnalizatorów do tego odbiornika, pokaże nam inny kolor. I jeszcze dodatkowa funkcja w tym odbiorniku, alarm baterii. Zdarza nam się czasami, że wyczerpią się baterie i wtedy nie mamy sygnalizacji brania. No to ten alarm dioda włączy nam się i wtedy wiadomo, że baterię szybko trzeba wymienić. Gniazdo na baterię i jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Sygnalizatory pracują na bateryjkach L R jeden. Nie są to baterie dostępne w każdym punkcie, gdzie można zwykłe baterie kupić, więc na to warto zwrócić uwagę. Sygnalizatory natomiast, jeżeli chodzi o odbiornik, tutaj są klasyczne paluszki, małe paluszki A A A. Oczywiście odbiornik możemy też postawić na stoliku w namiocie. On doskonale się utrzymuje w pionie, więc możliwość jest taka, że nosimy go ze sobą albo w namiocie nocą stawiamy go na stoliku. No i jeszcze jedna rzecz, która zazwyczaj wszystkich interesuje, zasięg. Zasięg to według instrukcji podanej jest minimum sto pięćdziesiąt metrów, więc to odległość, która chyba w zupełności na każde możliwe sytuacje nam wystarczy. No a kiedy kończymy łowienie, wystarczy tylko założyć osłony na sygnalizatory i mamy je doskonale zabezpieczone. Jeżeli ktoś chciałby się zaopatrzyć w zestaw sygnalizatorów, które są uniwersalne, które mają podstawowe wszystkie możliwości, jakie oferują nowoczesne sygnalizatory, a jednocześnie nie są wielkie, są kompaktowych rozmiarów, dodatkowo mają jeszcze zabezpieczenia właśnie takie, jak tutaj widzimy, to te sygnalizatory Radar X T X firmy J R C są bardzo dobrym rozwiązaniem.